Władek troszeczkę kopnął tę piłkę, ale on, on tylko dotknął i piłka sobie utrzymała miejsce.
Właśnie, on tylko dotknął. Mhm.
Ale najważniejsze, że było dwa jeden dla nas i później jeszcze trzy jeden i skończyło się ten mecz dla nas wygrany.
Mhm. Bo ta bramka była przełomowa tak naprawdę, bo, bo, bo prowadziliście potem, potem niestety szybkie, szybkie wyrównanie i...
No po tej, po tej, po tej bramce jeszcze te Podbeskidzie mało więcej piłki w nogach i mi, mi, myślę, że troszeczkę cofnęliśmy się.
Mhm.
I później jak sobie strzeli bramkę, myślę, że już koniec to był meczu.
Mhm. Ale to przy stanie jeden jeden, no niestety <clears throat> troszkę oddaliście pola i gdyby Podbeskidzie wykazało się większą skutecznością, to mogło być źle.
No ten początek drugie, drugie polo, no to jest, to jest początek drugiej połowy. Myślę, że to, to musi być najważniejszy mm, taka partia meczu, ale no, no nie wiem co powiedzieć.
Mhm. Tak.
Mieliśmy tu kilka błędów w obronie, w środku też.
Mhm. Mhm. Mhm.
I myślę, że dobrze się skończyło dla nas. To jest najważniejsze, że wygraliśmy ten mecz.
Mhm. Mhm.
I będziemy walczyć jeszcze do końca.
Milo, Milosz, jak teraz oceniasz te szanse? No one były bardzo, bardzo malutkie przed tym meczem, no teraz są ciut większe na utrzymanie te szanse wasze, ale...
No ja myślę, że każdy zawodnik w drużynie wierzył w to, że, że Cracovia jeszcze ma szansę. I myślę, że dzisiejszym meczem pokazaliśmy wszystkim, że nie mogą odpisać Cracovii jeszcze.
Mhm.
I są następne mecze jeszcze, gdzie możemy powalczyć i gramy jeszcze dwa mecze do domu i myślę, że możemy wielki krok zrobić do, do utrzymania Ekstraklasy.
Mhm. Ale gdzie, gdzie myślisz, że te punkty poza swoim boiskiem możecie, możecie, możecie zdobyć ewentualnie?
Milo,
No na każdym boisku będziemy walczyć, no nie mamy co zgubić.
Mhm.
Musimy grać na wygrany mecz i, i tyle.
Milo, możesz jeszcze wrócić, bo my do tego gola swojego, to jak dzisiaj sam już wiedziałeś, że weźmiesz tę piłkę, że będziesz ty strzelał, że nikt ci tam nie próbował jej odebrać, Vlado nie próbował?
Nie, nie, nie.
O, odganiałeś ich tam jeszcze, jak podchodziłeś.
Nie odganiałem, bo, bo chciałem, żeby z Latkiem i Puzem najlepsze, bo dogadałem się na tym samym języku. I, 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 i udało się to dzisiaj i najważniejsze, że, że wygraliśmy ten mecz.
Czy ten pomysł był prosty, techniczny strzał w długi róg, tak? To był ten twój pomysł, żeby po prostu lekko nad murem właśnie tak ładnie w okienko tam przełożyć.
Nie, szukałem tam to, to miejsce, gdzie, gdzie uderzałem, ale nie wiem, czy bardziej tam, ale szukałem to miejsce, tam gdzie bramka stoi.
Mhm.
To był przełomowy mecz tego, de, przełomowy moment tego spotkania.
Moment.
Po tym, po tej bramce widzieliśmy już zupełnie inną Cracovię.
No ale po tej bramce myślę, że troszeczkę cofnęliśmy się do tyłu i, i, i po, pozwoliliśmy, że Podbeskidzie prowadzi tę grę po, po tej bramce. I, i, i Saidi strzelił te bramki z karnego i myślę, że tu już koniec mecza był.
Ale coś jest na rzeczy, Milosz, że z teoretycznie lepszymi przeciwnikami gracie, gracie czasem lepiej, prawda? Z Lechią było ciężko, z Jagiellonią było ciężko, Podbeskidzie lepsza drużyna, tak mi się wydaje, od tych dwóch, a jakoś łatwiej, łatwiej poszło.
A myślę, że troch, troszeczkę zmieniliśmy sytuację W której teraz jesteśmy, zmieniliśmy to u naszych głowach i myślę, że, że teraz od tego meczu, że nie mamy co zgubić, musimy grać na wszystko. I myślę, że każdy zawodnik to zrozumiał i, i pokazaliśmy to dzisiaj na boisku. I myślę, że mam nadzieję, że następny mecz będzie tak to samo.
Marcin Budziński, który w zeszłym roku był w Arce, którą żeście gonili, mówił, że takie drużyny, których się goni, one się boją, bo z pozycji goniącego jest łatwiej. Tak jak wy teraz jesteście, gonicie te zespoły, a one się zaczną bać. Myślę, że taka...
No tak jest, ale myślę, że Podbeskidzie tutaj przyszło dzisiaj, bo nie ma nic do stracenia. Grali się tak, no nie wiem, na luzie tak.
Mhm.
I, i, i nie wiem. Myślę, że, że dzisiaj my byliśmy lepsza drużyna niż Podbeskidzie i, i wygrali. Super dla nas było ten mecz wygrać i, i myślę, że zrobiliśmy następny krok ku utrzymaniu w Ekstraklasie.
Mhm. No właśnie, wam było potrzeba takiego zwycięstwa, bo już byliście przybici tymi kolejnymi porażkami, remisami, porażkami, prawda?
Tak, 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 tak.
Nie, nie, no brakowało takiego zwycięstwa.
No ja myślę, że po, ta, po takim meczu, że, że cała drużyna zrobi krok do, do, do przodu. I myślę, że nas, następny mecz z, z Polonią będzie łatwiejszy za wszystkich.
Mhm.
I myślę, że zrobimy tam bardzo dobry wynik.